Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś nosił ciężar świata na swoich plecach? To uczucie, że życie przygniata cię do ziemi, że każda odpowiedzialność i każda troska kumuluje się, stając się nie do zniesienia? Czasami zatracamy się w opiece nad innymi, w spełnianiu oczekiwań i rozwiązywaniu cudzych problemów, zapominając o trosce o siebie. Co miało być aktem miłości, staje się ciężarem, który trudno unieść. A co jeśli powiem ci, że wolność jest w zasięgu twojej ręki? To, co usłyszysz dzisiaj, może być kluczem do uwolnienia się od tego ciężaru i w końcu swobodnego oddechu. Zanim przejdziemy dalej, warto przypomnieć, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, sprawdź, czy już to zrobiłeś, aby Bóg kontynuował prowadzenie cię za pomocą przesłań, które zmieniają życie. Każda subskrypcja to ziarno wiary, które sadzisz w żyznej glebie Królestwa Bożego. Napisz poniżej, zrzucam swój ciężar, jeśli jesteś gotowy, aby uwolnić się od tego, co do ciebie nie należy. Kiedy myślimy o ciężarze, który nosimy, często nie zauważamy, że nie jest on jedynie fizyczny, ale także emocjonalny i duchowy. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że często to my sami jesteśmy odpowiedzialni za noszenie zbędnych ciężarów. W Ewangelii Mateusza jedenaście dwadzieścia osiem trzydzieści Jezus zaprasza nas. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spragnieni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny w sercu, a znajdziecie odpoczynek dla dusz waszych, bo jarzmo moje jest miłe, a ciężar mój lekki. Tu znajduje się potężna obietnica. Jezus nie tylko zaprasza nas do siebie, ale oferuje ulgę. Ciężar, który nam daje, jest lekki, podczas gdy ciężary, które często wybieramy nosić, są ciężkie i wyczerpujące. Przypomina nam, że nie jesteśmy sami w tej walce. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że to, co nosisz, może nie być twoje? Często stajemy się odpowiedzialni za emocje i problemy innych. Chcemy pomóc, chcemy być wsparciem, ale musimy zrozumieć, że każdy powinien nosić swoje własne brzemiona. W liście do Galatów sześć pięć czytamy: każdy bowiem poniesie swoje własne brzemię. To nie oznacza, że nie powinniśmy pomagać innym, lecz że musimy mieć mądrość, aby wiedzieć, gdzie kończy się nasza odpowiedzialność. Wyobraź sobie, że jesteś w łodzi płynącej po wzburzonych wodach. Teraz wyobraź sobie, że jesteś sam, próbując utrzymać łódź na powierzchni, jednocześnie próbując dźwigać zmartwienia i problemy wszystkich wokół ciebie. To wyczerpujące, prawda?
Wielu z nas tak właśnie żyje, walcząc o to, aby łódź unosiła się na wodzie, zapominając, że nie musimy tego robić sami. Joyce Meyer zawsze podkreśla znaczenie szukania Boga w poszukiwaniu odnowy i odpoczynku. W Psalmach pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dwa znajdujemy słowa: Rzuć na Pana swoją troskę, a On cię podtrzyma. Nigdy nie pozwoli, by sprawiedliwy był poruszony. Ten werset to potężne przypomnienie, że nie musimy nosić brzemion samodzielnie. Bóg jest gotów wziąć na siebie to, co nas obciąża. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś naprawdę oddał swoje zmartwienia Bogu? Gdybyś odłożył na bok potrzebę rozwiązania wszystkiego i po prostu zaufał, że On zatroszczy się o ciebie i o tych, których kochasz? To nie oznacza, że musimy być nieodpowiedzialni, ale że powinniśmy ufać mądrości i trosce Boga. Na przykład poznałem kobietę, która zawsze martwiła się życiem swoich dzieci. Czuła się odpowiedzialna za każdą ich decyzję, za każdy błąd, który popełniali. W jej myśleniu, jeśli coś się wydarzy, to będzie jej wina. To emocjonalne obciążenie pochłaniało ją na tyle, że nie mogła cieszyć się dobrymi chwilami z nimi. Pewnego dnia, słuchając kazania Joyce Meyer, postanowiła odmówić modlitwę oddania. Panie, oddaję Ci moje dzieci, a Ty. Wiem, że kochasz ich bardziej niż ja i że masz plan dla każdego z nich. Od tamtego dnia zaczęła odczuwać lekkość, której wcześniej nie znała. Nie przestała być matką, ale nauczyła się ufać Bogu i uwolnić się od ciężaru, który ją przytłaczał. Ta zmiana perspektywy jest kluczowa. Kiedy postanawiamy oddać nasze zmartwienia Bogu, zaczynamy doświadczać nowej wolności. To tak, jakby kajdany, które nas więziły, zostały złamane. W pierwszym Piotra pięć siedem jesteśmy instruowani, aby zrzucić na Niego całe nasze zmartwienie, ponieważ On troszczy się o nas. Czy możesz sobie wyobrazić wolność, która przychodzi, gdy to robimy? Gdy rezygnujemy z potrzeby kontrolowania wszystkiego i powierzamy sprawy Bogu, znajdujemy pokój. Jednak ważne jest zrozumienie, że odpuszczenie odpowiedzialności, które nie należą do nas, nie oznacza obojętności. Wręcz przeciwnie, to akt miłości. Kochać kogoś nie oznacza dźwigać jego ciężary, ale wspierać, motywować i być obecnym w ich życiu, nie przejmując odpowiedzialności za ich wybory. Joyce Meyer zawsze mówi, że kluczowe jest ustanowienie zdrowych granic. Nauczenie się mówienia nie, gdy to konieczne, to potężna umiejętność, która pozwala nam skupić się na naszych własnych obowiązkach i dobrostanie. Rozpoznanie, co jest nasze, a co nie, to fundamentalny krok do zdrowia emocjonalnego i duchowego. Czasami poczucie winy może skłonić nas do przyjęcia odpowiedzialności, które nie należą do nas. Czy kiedykolwiek czułeś się winny, nie mogąc pomóc komuś w sposób, w jaki byś chciał? Może to stworzyć błędne koło, które tylko nas osłabia.
Warto to przemyśleć. Czy przyjmuję odpowiedzialności, które nie należą do mnie z powodu winy lub strachu? To pytanie może otworzyć drzwi do uwolnienia. Teraz nadszedł czas, aby zastanowić się nad swoimi własnymi ciężarami. Co nosisz, co do ciebie nie należy? Jakie zmartwienia pochłaniają twój czas i energię? Możesz się zdziwić, gdy uświadomisz sobie, że wiele z tych obaw mogłyby zostać oddane Bogu. To zaproszenie do nowego stylu życia, w którym nie tylko przetrwasz, ale rozkwitasz w swojej wierze. Zostaw komentarz. Zrzucam swój ciężar na Pana, jeśli jesteś zdecydowany odstawić zbędny ciężar i zaufać Bogu. Czasami praktyka odpuszczania tego, co nie jest nasze, może wydawać się trudna. Może pojawić się wewnętrzny opór, strach przed tym, że jeśli nie będziemy mieć kontroli, wszystko pójdzie nie tak. Ale prawda jest taka, że gdy próbujemy rozwiązywać wszystko sami, ryzykujemy, że będziemy przytłoczeni i wyczerpani. Sam Jezus uczy nas, że prawdziwa wolność pochodzi z oddawania Mu naszych trosk. W liście do Rzymian osiem dwadzieścia osiem znajduje się obietnica, że wszystko działa na dobro tych, którzy miłują Boga. Dotyczy to również sytuacji, które uważamy za trudne. Kiedy oddajemy nasze troski i ciężary Bogu, On może przemienić wyzwania w możliwości wzrostu i umocnienia naszej wiary. Na koniec pamiętaj, że wolność, której szukasz, jest dostępna. Decydując się uwolnić od ciężaru świata, pozwalasz Bogu działać w twoim życiu w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie. On jest gotowy przemienić każdy ciężar w możliwość zwycięstwa. Nie zapominaj, nie musisz nosić wszystkiego sam. Bóg jest po twojej stronie, gotowy pomóc ci unieść to, co naprawdę ważne. Teraz twoja kolej. Napisz: jestem oddany Panu, jeśli jesteś gotów na ten krok wiary i pozwolić Bogu przejąć kontrolę. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zostaw komentarz z słowami: zrzucam swój ciężar, aby zadeklarować swoją intencję żyć wolnym od zbędnych trosk. I jeśli jeszcze nie jesteś zapisany na kanał, skorzystaj z okazji, aby się zapisać i otrzymywać więcej wiadomości, które zachęcą cię do prowadzenia lekkiego i pełnego wiary życia. Zostawiam tutaj zaproszenie do kontynuowania tej refleksji. Życie jest podróżą nauki i wzrostu, a każdy krok, który stawiamy, to okazja, by zbliżyć się do Boga. Niech On cię błogosławi i niech znajdziesz lekkość, której tak pragniesz. Do zobaczenia wkrótce. Prawda jest taka, że puszczenie tego, co nie jest nasze, to akt odwagi i wiary.
Często przyzwyczajamy się do noszenia trosk innych, zapominając, żeby zadbać o samych siebie. To, co wydaje się aktem miłości, może przekształcić się w cykl emocjonalnego wyczerpania. Joyce Meyer przypomina nam, że prawdziwa miłość to nie tylko to, co robimy, ale także to, jak czujemy się w stosunku do samych siebie i do tego, do czego Bóg nas powołuje. Kiedy oddajemy nasze troski Bogu, zaczynamy dostrzegać, że On jest prawdziwym wspierającym. Czy możesz sobie wyobrazić pokój, jaki płynie z wiedzy, że nie musisz wszystkiego dźwigać sam? W Psalmach dwadzieścia trzy, jeden trzy czytamy: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Na pastwiskach zielonych pasie mnie. Do wód wypocznienia prowadzi mnie, pokrzepia moją duszę. Ten fragment to potężne przypomnienie, że Bóg pragnie nas prowadzić i dawać nam odpoczynek pośród burz życia. A co jeśli powiem Ci, że sam akt zaufania Bogu może zmienić sposób, w jaki radzisz sobie z codziennymi obowiązkami? Kiedy uświadamiasz sobie, że nie musisz wszystkiego rozwiązywać, możesz zacząć dostrzegać możliwości zamiast problemów. To tak, jakby odłożenie zbędnego ciężaru otworzyło przestrzeń, by Bóg działał w twoim życiu w sposób, którego nie mogłeś sobie wyobrazić. Często lęk i zmartwienia sprawiają, że czujemy, że tracimy kontrolę. Prawda jest taka, że kiedy próbujemy kontrolować wszystko, tak naprawdę oddalamy się od prawdziwego pokoju, który pochodzi od Boga. Pamiętaj o tym. W liście do Filipian cztery, sześć, siedem jesteśmy pouczani, aby nie żyć w niepokoju o nic, lecz przedstawiać nasze prośby Bogu. A wtedy pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i myśli. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego pokoju, który pochodzi od Boga? To uczucie lekkości, wolności, wiedząc, że On się o ciebie troszczy. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że pokój Boży to nie brak problemów, ale pewność, że On jest z nami w każdym wyzwaniu. Ten pokój pozwala nam stawiać czoła trudnościom z lekkim sercem i spokojnym umysłem. Teraz zastanów się, jak możesz zastosować to w swoim życiu. Jakie troski możesz dzisiaj oddać Bogu? Jakie ciężary nosisz, które nie są twoje? Czasami warto sporządzić listę i oddać każdy z nich w modlitwie. Kiedy świadomie rozpoznajesz, co musisz puścić, zaczynasz otwierać przestrzeń dla działania Boga w swoim życiu. W Ewangelii Łukasza dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć Jezus pyta nas: kto z was, żyjąc w niepokoju, może dodać do swojej długości choćby jednego łokcia? To potężne pytanie skłania nas do refleksji nad bezsensownością troski. Co tak naprawdę możemy kontrolować? Oddając nasze troski Bogu, pozwalamy Mu przejąć kontrolę nad sytuacjami, które nas trapią. Jeśli zastanawiasz się, jak zrobić ten krok, wiedz, że pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest modlitwa.
Modlitwa to klucz, który otwiera drzwi do wolności. Modląc się, nie tylko przedstawiasz swoje zmartwienia Bogu, ale także stawiasz się w pozycji, aby przyjąć Jego pokój i kierunek. Joyce Meyer uczy nas, że modlitwa to nie tylko rozmowa z Bogiem, ale także słuchanie tego, co On ma nam do powiedzenia. Dlaczego nie poświęcisz dzisiaj chwili, aby usiąść w ciszy i usłyszeć głos Boga? On może dać ci jasność, której potrzebujesz, aby wiedzieć, jakie ciężary puścić i jak poradzić sobie z wyzwaniami, przed którymi stoisz. Czasami to, co musimy usłyszeć, to: synu, jestem tutaj. Nie musisz nosić tego sam. Ta wiadomość miłości i wsparcia może zmienić twoją perspektywę i przynieść ukojenie twojemu sercu. Ponadto niezwykle ważne jest otoczenie się ludźmi, którzy również rozumieją, jak ważne jest puścić to, co nie należy do nas. Wspólnota jest niezbędna w naszej drodze wiary. Kiedy jesteśmy otoczeni osobami, które nas wspierają i zachęcają, odnajdujemy siłę do kontynuowania. Joyce Meyer często mówi o sile wspólnoty w życiu chrześcijanina. Kiedy dzielimy się naszymi zmaganiami i zwycięstwami z innymi, tworzymy atmosferę wsparcia i miłości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak możesz być tą osobą wsparcia dla kogoś? Czasami pomaganie innym w uwalnianiu ich ciężarów może pomóc nam zobaczyć, co również musimy puścić. Życie to wymiana, a zachęcając innych, sami jesteśmy także zachęcani. Kiedy widzimy, jak ktoś oddaje swoje troski Bogu, inspiruje nas to do zrobienia tego samego. Na koniec pamiętaj, że wolność to nie tylko stan emocjonalny, ale codzienna praktyka. Każdego dnia będziesz miał okazję, by zdecydować się na uwolnienie tego, co nie jest twoje i zaufanie Bogu. W liście do Rzymian dwanaście dwa jesteśmy zachęcani, aby nie stosować się do tego świata, lecz aby przemieniać swoje umysły, abyśmy mogli doświadczyć dobrej, miłej i doskonałej woli Boga. Ta transformacja zaczyna się, gdy decydujemy się złożyć nasze ciężary i pozwolić sobie żyć lekkością, którą Bóg ma dla nas. Pamiętaj, że każdy nowy dzień przynosi ze sobą możliwość rozpoczęcia na nowo. W Lamentacjach trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy czytamy, że życzliwości Pana są przyczyną, dla której nie zginęliśmy, bo Jego miłosierdzie nie ma końca, są nowe każdego ranka, wielka jest Twoja wierność. Ten fragment przypomina nam, że niezależnie od ciężaru, który niesiemy dzisiaj, Bóg oferuje nam nowy początek każdego poranka. Daje nam szansę, by uwolnić to, co nas dręczy i odnowić się w Jego obecności. Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony w cyklu zmartwień? W tym powtarzającym się myśleniu, które wydaje się nie mieć końca? Często tak koncentrujemy się na problemach, że zapominamy o obietnicach Bożych. Joyce Meyer uczy nas, że zmieniając nasze skupienie, możemy przekształcić naszą rzeczywistość. W liście do Filipian cztery osiem jesteśmy instruowani, aby myśleć o tym, co jest prawdziwe, uczciwe, sprawiedliwe, czyste, miłe i zasługujące na pochwałę. Jeśli jest jakakolwiek cnota i jeśli jest jakiekolwiek uwielbienie, powinniśmy myśleć o tych rzeczach. To jest potężny klucz do uwolnienia. Gdy zmieniamy nasze myślenie, zaczynamy dostrzegać sytuację w nowym świetle i uświadamiać sobie, że nie jesteśmy sami. Ważne jest, aby wykształcić w naszym życiu nawyk wdzięczności. Wdzięczność ma moc przekształcania naszego spojrzenia na trudności. Kiedy zaczynamy dziękować Bogu za małe rzeczy, za powietrze, które oddychamy, za jedzenie na stole, za ludzi wokół nas, zaczynamy dostrzegać, że nawet w obliczu burz zawsze jest coś, za co możemy być wdzięczni. Joyce Meyer często mówi o tym, jak wdzięczność może pomóc nam uciec z pułapki lęku. Kiedy dziękujemy, odwracamy uwagę od problemu i kierujemy ją na błogosławieństwa, które Bóg nam dał. Pomyślmy chwilę o tym, jak możemy zastosować to w praktyce. Co powiesz na to, aby zacząć dziennik wdzięczności? Zarezerwuj sobie chwilę każdego dnia, aby zapisać przynajmniej trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To nie tylko pomaga zmienić twoją perspektywę, ale także wzmacnia twoją wiarę, ponieważ zaczynasz dostrzegać rękę Boga działającą w twoim życiu. Kiedy koncentrujesz się na błogosławieństwach, łatwiej jest uwolnić się od ciężarów, które do ciebie nie należą. A jeśli nadal czujesz się przytłoczony, pamiętaj, że proszenie o pomoc jest zupełnie normalne. Często lęk i stres sprawiają, że czujemy, że musimy dźwigać wszystko sami, ale to nie jest prawda. Joyce Meyer zawsze podkreśla to znaczenie szukania wsparcia, zarówno od przyjaciół, rodziny, jak i nawet od doradcy duchowego. Nie bój się dzielić swoimi zmagań. To, co może wydawać się dla ciebie nie do zniesienia, może zostać złagodzone dzięki pomocy innych. Wspólnota i wzajemne wsparcie są podstawą naszej drogi wiary. W Księdze Przysłów dwadzieścia siedem siedemnaście czytamy: Jak żelazo ostrzy żelazo, tak człowiek ostrzy swojego przyjaciela. Przypomina nam to, że otaczając się osobami, które nas wspierają i motywują, stajemy się silniejsi i bardziej odporni. Nie lekceważ mocy wspólnoty w swoim życiu. Kiedy łączysz się z innymi, którzy szukają Boga i wspierają się nawzajem, ciężar, który nosisz, staje się lżejszy. Innym ważnym punktem do rozważenia jest praktyka przebaczenia. Często nosimy emocjonalne brzemię, ponieważ nie potrafimy przebaczyć tym, którzy nas zranili. Joyce Meyer zawsze mówi, że przebaczenie to wybór, który podejmujemy, a nie uczucie, które odczuwamy.
W Ewangelii Mateusza sześć, czternaście, piętnaście Jezus uczy nas, że jeśli przebaczymy ludziom ich przewinienia, nasz Ojciec Niebieski także nam przebaczy. Ale jeśli nie przebaczymy, również nie będziemy przebaczeni. Przebaczenie jest wyzwalające. Kiedy decydujemy się przebaczyć, nie tylko uwalniamy innych, ale także uwalniamy się od ciężaru, jaki niesie ze sobą ból i żal. Czy kiedykolwiek myślałeś o kimś, kto potrzebuje twojego przebaczenia? Czasami akt przebaczenia może być pierwszym krokiem do uwolnienia się od ciężaru, który nosisz. Nie zapominaj, że przebaczenie nie oznacza, że pozwalasz drugiej osobie na dalsze ranienie, ale decydujesz, że nie pozwolisz, aby ból przeszłości kontrolował twoją teraźniejszość. To akt odwagi i wiary, a Bóg uhonoruje tę decyzję. Na koniec pamiętaj, że uwolnienie się od tego, co nie jest twoje, jest procesem ciągłym. To nie jest coś, co robimy raz i jest załatwione. Każdego dnia będziemy mieli możliwość powierzenia naszych zmartwień Bogu i zaufania, że On pracuje w naszych życiach. W pierwszym liście do Tesaloniczan pięć, szesnaście, osiemnaście jesteśmy zachęcani do zawsze się radować, nieustannie się modlić, w każdym położeniu dziękować, bo taka jest wola Boga w Chrystusie Jezusie względem was. To codzienna praktyka, która pomaga nam pozostać skupionym na Bogu i oddać Mu nasze zmartwienia. Podczas gdy kontynuujesz tę drogę uwolnienia, pamiętaj, że Bóg jest zawsze przy twoim boku, gotów ci pomóc. Czy zauważyłeś, jak łatwo jest w chaosie zgubić z oczu Boże obietnice? Życie się dzieje i często czujemy się, jakbyśmy byli w wirze, nosząc zmartwienia, które do nas nie należą. Ale to właśnie w tych momentach musimy przypomnieć sobie słowa Joyce Meyer. Pokój to nie brak problemów, ale obecność Boga w ich środku. I to przynosi głęboką pociechę. Kiedy uznajemy, że mamy Boga, który kroczy obok nas, możemy znaleźć odpoczynek, nawet w najbardziej wymagających sytuacjach. Zastanówmy się chwilę, co naprawdę znaczy oddać nasze zmartwienia Bogu. To akt zaufania, uznanie, że nie mamy kontroli nad wszystkim. W przysłowiach znajdujemy wskazówkę: zaufaj Panu z całego serca, a nie polegaj na swoim rozumie. Przysłowia trzeci pięć. To zaprasza nas do odpuszczenia naszych trosk i zaufania, że Bóg ma większy plan, nawet gdy nie dostrzegamy całego obrazu. Interesujące jest to, że często to, co powstrzymuje nas przed uwolnieniem naszych ciężarów, to strach. Strach, że jeśli nie będziemy mieć kontroli, rzeczy wymkną się spod naszego zasięgu. Ale jak przypomina nas Joyce Meyer, strach to złodziej, który kradnie obietnice Boga. Musimy podjąć świadomą decyzję, by stawić czoła temu strachowi, zmierzyć się z nim prawdą Słowa Bożego i wybrać wiarę. Kiedy mówimy o lękach, możemy napotkać szereg niepewności. Strach przed porażką, strach przed tym, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, strach przed utratą osób, które kochamy. Te lęki mogą zamieniać się w ciężkie brzemiona, które nosimy.
Jednak w drugim Tymoteusza jeden siedem znajdujemy wyzwalającą prawdę, albowiem Bóg nie dał nam ducha bojaźni, ale mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Ten fragment przypomina nam, że oddając nasze zmartwienia Bogu, otrzymujemy Jego moc, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad małymi rzeczami w codziennym życiu, które mogą stać się ciężarami? Czasami są to oczekiwania, które sami na siebie nakładamy, lub porównania, które robimy z innymi. Joyce Meyer często mówi o pułapce porównywania, która prowadzi nas do stanu niezadowolenia i niepokoju. Ważne jest, aby dostrzegając te myśli, zdecydować się je odrzucić i skupić na tym, kim naprawdę jesteśmy w Chrystusie. W Efezjan dwa dziesięć przypomina nam się, że jesteśmy dziełem Bożym, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków. To nadaje nam tożsamość i cel, uwalniając nas od potrzeby porównywania się. Gdy uwalniamy się od tych ciężarów, zaczynamy dostrzegać życie z nowej perspektywy. Wdzięczność staje się potężnym narzędziem. Kiedy praktykujemy wdzięczność, jesteśmy w stanie zmienić nasze myślenie. Joyce Meyer uczy, że wdzięczność jest antidotum na lęk. Kiedy dziękujemy Bogu za błogosławieństwa, nawet te małe, zaczynamy dostrzegać Jego dłoń w naszym życiu. To pomaga nam uwolnić się od brzemion, ponieważ przypominamy sobie, jak bardzo jesteśmy błogosławieni. Wyobraź sobie zatem, że zaczynasz dzień z wdzięcznym sercem. Zamiast martwić się o wszystko, co trzeba zrobić, koncentrujesz się na błogosławieństwach, które już posiadasz. Budzisz się i dziękujesz za nowy dzień, za zdrowie, za rodzinę, za przeznaczone dla przyszłości. To zmienia twoje myślenie, a co za tym idzie, twoje działania. W Kolosan trzy dwa jesteśmy zachęcani do tego, aby myśleć o rzeczach, które są w górze, a nie o tych, które są na ziemi. Ta zmiana skupienia jest kluczowa, by uwolnić się od trosk, które nas otaczają. Nie możemy również zapominać o mocy modlitwy w tym procesie. Modlitwa to nasza komunikacja z Bogiem, a to właśnie dzięki niej odnajdujemy siłę i kierunek. Joyce Meyer zachęca nas do modlenia się o wszystko i zaufania, że Bóg słyszy każde słowo. Kiedy składamy nasze troski przed Nim, w rzeczywistości pozwalamy sobie na relaks i oddajemy Mu kontrolę nad rzeczami, które nas dręczą. W pierwszym Tesaloniczan pięć siedemnaście jesteśmy pouczeni, aby modlić się nieustannie. To pokazuje nam, że modlitwa nie jest tylko aktywnością, ale stylem życia. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś poczucia pokoju, które przychodzi po szczerej modlitwie? To tak jakby otwierając swoje serce przed Bogiem, oddawałeś Mu kontrolę, a w ten sposób otrzymywałeś pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie według obiecania w Filipian cztery siedem.
Ten pokój jest darem, który nie zależy od okoliczności, ale od obecności Boga w naszym życiu. Czasami może być trudno znaleźć ten pokój, szczególnie w obliczu problemów, które wydają się nie do pokonania. Jednak to właśnie w takim momencie musimy pamiętać, że niezależnie od wielkości problemu, Bóg jest większy. On jest Bogiem, który czyni niemożliwe możliwym. W Łukasza jeden trzydzieści siedem znajdujemy potężne stwierdzenie, bo dla Boga nie ma nic niemożliwego. Ta prawda powinna rozbrzmiewać w naszych sercach i zachęcać nas do puszczenia. Czy zauważyłeś, jak wśród wszystkich burz życia zawsze świeci jakaś światłość? Ta światłość to nadzieja, którą daje nam Bóg, nawet gdy wszystko wydaje się ciemne. Joyce Meyer często mówi o znaczeniu utrzymania nasze oczy w świetle, nawet gdy chmury zmartwień i strachu próbują nas zakryć. W Jana osiem dwanaście Jezus mówi do nas: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. Ten fragment przypomina nam, że idąc za Jezusem, jesteśmy prowadzeni i nie musimy obawiać się ciemności, która nas otacza. Wyobraź sobie teraz, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś naprawdę pozwolił, by to światło oświetlało każdy zakątek twojego bytu. Kiedy akceptujemy, że Jezus jest naszym światłem, zaczynamy rozumieć, że nie musimy nosić ciężarów sami. On już wziął na siebie ciężar świata za nas. W pierwszym Piotra dwa dwadzieścia cztery czytamy: On sam nosił w swoim ciele nasze grzechy na drzewie, abyśmy, umierając dla grzechów, żyli dla sprawiedliwości. To jest niesamowita obietnica. Kiedy ufamy Bogu i oddajemy Mu nasze zmartwienia, pozwalamy Mu troszczyć się o nasze dusze i prowadzić naszą drogą. Czy pamiętasz, kiedy ostatni raz modliłeś się, prosząc Boga o oświetlenie swojej drogi? Czasami łatwo jest zatracić się w codziennych wymaganiach i zapomnieć o wołaniu o to światło. Joyce Meyer uczy nas, że modlitwa jest potężnym narzędziem, które łączy nas z Bogiem. Kiedy się modlimy, nie tylko prosimy o pomoc, ale także dążymy do głębszej relacji z Nim. To pomaga nam uwolnić się od więzów, które trzymają nas przy strachu i niepokoju. A co powiesz na siłę, którą znajdujemy we wspólnocie? Często czujemy się przytłoczeni, ponieważ próbujemy radzić sobie ze wszystkim samodzielnie. Być może gdy łączymy się w modlitwie i wzajemnym wsparciu, znajdujemy siłę i zachętę. W Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć jesteśmy zachęcani, aby rozważać się nawzajem, aby pobudzać się do miłości i dobrych uczynków, nie opuszczając naszych spotkań, jak to ma w zwyczaju niektórzy. Bycie otoczonym ludźmi, którzy podzielają tę samą wiarę i wartości, może być dużą ulgą.
ponieważ przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami w tej wędrówce. Pomyśl przez chwilę, czy jest ktoś w twoim życiu, kogo mógłbyś wesprzeć? Czasami, pomagając innym zrzucić ich brzemię, znajdujemy również siłę, aby uwolnić się od naszych. To cykl miłości i zachęty, który może odmieniać życie, zaczynając od twojego. Joyce Meyer zawsze zachęca nas do bycia agentami zmiany, a to często zaczyna się od prostych działań, takich jak słowo wsparcia czy modlitwa za kogoś, kto się zmaga. Co więcej, ważne jest, aby pamiętać o znaczeniu autorefleksji. Poświęć czas na ocenę tego, co naprawdę obciąża twoje serce. Czasami możemy być zaskoczeni, zauważając, że wiele ciężarów, które nosimy, wynika z oczekiwań, które sami na siebie nakładamy lub z porównań, które robimy z innymi. W Psalmach sto trzydzieści dziewięć, czternaście przypominamy sobie, że jesteśmy wspaniale stworzeni. Prawda ta powinna uwolnić nas od potrzeby osiągania wzorców, które nie są nasze. Wdzięczność, jak już wspomnieliśmy, jest potężnym kluczem do wyzwolenia. Każdy dzień to nowa okazja, by dziękować Bogu za błogosławieństwa, które nam daje. Czy kiedykolwiek myślałeś o stworzeniu codziennego rytuału wdzięczności? Może być tak proste, jak zapisanie trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny na koniec dnia. Taka praktyka może zmienić twoją perspektywę i pomóc skupić się na błogosławieństwach, a nie na zmartwieniach. Czasami życie może przypominać labirynt, pełen niepewności i trosk, ale pamiętaj, że Bóg jest naszym przewodnikiem. Przysłów szesnaście dziewięć czytamy, że serce człowieka planuje swoją drogę, ale Pan kieruje jego krokami. Ta obietnica jest pocieszającym przypomnieniem, że nawet gdy nie wiemy, w jakim kierunku iść, Bóg zawsze jest przy nas, prowadząc nas. Kiedy pozwalamy Bogu kierować naszymi krokami. Zanim wyjdziesz, zrób teraz dwie rzeczy. Zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek, aby otrzymywać następne wiadomości. I podziel się tym filmem z kimś, kto musi to dzisiaj usłyszeć. Aby kontynuować, obejrzyj następny film. Jest już w kartach i również w opisie.